Cześć, witajcie na kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w moim sadzie, jak widzicie. Postaramy się przyciąć drzewka, które były sadzone na jesień i w ogóle nie były przeze mnie przycinane, tak jak ta, ta gruszka i ta śliweczka tutaj, a także pozostała reszta. Przytniemy też te starsze osobniki, które były w tamtym roku dosyć, dosyć dobrze przycięte i w tym roku zamierzam je tylko tak dopieścić, uformować koronę, która jest przeze mnie pożądana, czyli taka bardziej rozłożysta, nie pnąca się w górę. Widzimy tutaj te, te jesienne, one mają straszne te przyrosty wilki. I one na pewno pójdą do usunięcia tak samo. Jak widzimy, to są te, te, te gałęzie. One są niepożądane przeze mnie. Tutaj mamy taki przykład i różnicę. Tutaj mamy śliweczkę, która nie ma tych wilków za dużo. W tamtym roku była przycinana. Ale tak samo w tamtym roku była przycinana na przykład ta śliweczka. I widzimy tu dużo większy przyrost tych wilków. Widzimy tam na czubku wszystkie. Tak samo te tutaj do wycięcia są. Więc drzewka niejednakowo mają przyrosty, nawet z jednego gatunku, czyli śliwek. Jak widzimy, drzewka dobrze się mają. Nie zostały przez zimę poturbowane przez żadne zwierzęta, przez sarny, zające. Pierwszy raz mam taki rok, żeby nic mi nie zniszczyły. Porzeczki też mają się dosyć spoko z agrestem. Po przycinaniu, albo nawet przed przycinaniem, opryskam sobie te wszystkie drzewka środkami przeciwgrzybobójczymi, przeciw pleśni, przeciw różnego rodzaju zgniliznom, tak żeby dać im taki pozytywny kop na wiosnę, żeby się dobrze miały. No widzimy, niektóre drzewka nie będą potrzebowały zbyt dużo przycinki, ale niektóre naprawdę będę musiał sporo, sporo przyciąć i od razu je będę musiał tym, tą maścią miejsca cięcia zalepić, żeby nic im się nie stało. Tutaj widzimy taką śliweczkę, która ma strasznie dużo tych przyrostów takich niepożądanych. Te wszystkie gałązki trzeba będzie wyciąć. No ale to zobaczymy za chwileczkę, jak się za, za to zabiorę. A tak jak mówiłem wcześniej, najpierw opryskam je wszystkie tymi środkami, a później zabiorę się, jak czas i pogoda pozwoli, na przycinanie mojego całego sadu. Pewnie nie uda mi się tego dzisiaj wszystkiego zrobić, więc będę robił to pewnie na dwa etapy. Najpierw pół sadu, później drugie pół. Jak widzimy, tu jeszcze jedno ze starszych takich sadzonych drzewek w tym sadzie. I ma tutaj od spodu takie niepożądane.
Gałęzie zwane wilkami, które będę musiał wyciąć. Ok, to by było na tyle w tym wstępie. Widzimy się za chwilę, jak troszkę jak się opryskam i zacznę je przycinać. Ok, to widzimy się później. Ok, widzimy się kilka dni po nagrywaniu pierwszej części materiału. No troszkę mi zajęło obcięcie tych wszystkich gałązek i opryskanie tego, tak żeby to z sensem wyszło. No ale udało mi się to ogarnąć. Musiałem w niektórych miejscach zdjąć tą siatkę, bo żeby się dostać do tych dolnych gałęzi i, do, i opryskać bardzo dobrze. Jak widzimy, poskracane są wszystkie czubki, od razu zamalowane, tak żeby drzewko nie chorowało po tym. Dzisiaj widzimy, dużo gorszą pogodę mamy, ale niestety wiosna miała przyjść, a niestety jest coraz chłodniej i nawet ostatnio śnieg spadł. No ale cóż, przejdźmy do omawiania sadu. No widzimy, poskracane wszystkie końcóweczki, czubki poucinane przy tych drzewkach sadzonych na jesień. Także przeciąłem wszystkie, pewnie widać to, końcówki u starszych drzewek. Zostały one tak samo opryskane środkami, które wam mówiłem. No i mam nadzieję, że jak przyjdzie prawdziwa taka wiosna cieplutka, to to szybko ruszy. Jak widzimy, w niektórych miejscach pąki już puszcza. Tutaj widzimy ostatnio po takim większym wietrze i, i śniegu, który napadał, ciężkim, złamała się ta, ta oto gałąź od tej bardzo starej śliwy. Na całe szczęście wpadła w takie miejsce, żeby nic nie, nie poniszczyła. Tutaj mogła zniszczyć to, to małe drzewko, śliweczkę, ale na szczęście upadła obok. No szkoda, bo widać, pąki już zaczęła puszczać. Jeszcze w tej, w tym roku byłaby z niej pociecha, ale niestety natura chciała inaczej, będę musiał to uprzątnąć. No a szkoda, bo naprawdę bardzo dobre śliwki dawała. Smaczne, można powiedzieć. Tutaj widzimy tak samo czubeczki obcięte. Tutaj nie widać aż takiej różnicy, bo nie wszystkie drzewka równomiernie były przycinane. Tutaj też widzicie, jak sobie porównacie z nagraniami z tamtego, z tamtej części przed obcięciem, to zobaczycie różnicę w drzewkach.
Nawet tego dzika tu troszkę obciąłem, chociaż pewnie będę go wycinał, ale na razie go zostawiłem. Niech sobie rośnie w spokoju. Tak samo usunąłem wszystkie martwe pnącza agrestu i porzeczek. Porzeczki bardzo fajnie się już zazieleniły. Tak samo agrest. Tak oto to wygląda. Bardzo ładnie. No i powiem wam tak, zdążyłem z tym obcinaniem tych drzewek, zdążyłem. Udało mi się, gdy jeszcze była taka w miarę bardzo ładna pogoda. Zwolniłem się wcześniej z pracy i udało mi się je obciąć. Tu widzimy, ta śliwka nie jakoś bardzo była przycinana, ale ona tak słabo rośnie. Wiśni też za bardzo nie przycinałem, bo, no bo to ona była taka poniszczona przez wszystkie sarenki, takie typu zwierzątka inne i pozwoliłem jej, niech rośnie sobie jak chce. Na razie nie będę jej przycinał jakoś mocno. Tutaj widzimy tak samo obcięte końcóweczki przy tych młodych czereśniach sadzonych na jesień. Najbardziej te drzewka, porównacie sobie, obcięte, to jedno i tamto drugie, zaraz do niego podejdę. Tu prawie każdą gałązkę musiałem przeciąć, widzimy. W tych miejscach, w tych skręcone pędy wszystkie. Bo już tak zaczynała dziczeć troszkę, można powiedzieć. Strasznie do góry wszystkie pędy puściła, tak samo ta tutaj. No ale mam nadzieję, że udało mi się jakoś to w miarę koronę uformować. No już będzie to fajnie wyglądać. Tą śliweczkę też dosyć oszczędziłem, tylko te dolne gałęzie, które tu miała niepotrzebne, obciąłem. Góry nie ruszałem jakoś bardzo. Tutaj widzimy jakąś jedną gałązeczkę, nawet dwie. No i, no i tyle by to było z tego obcinania. Troszkę się uzbierało tych gałązek, zaraz wam pokażę ile z całego sadu. Tu kawałeczek. Czereśni też jakoś dużo nie przycinałem, bo czereśnie też tak nie rosną tak jak śliwy, nie puszczają tylu pędów nowych. Przyciąłem tylko czubki, tak żeby ona wzmocniła się, a nie szła jakoś szybko do góry. No i, no i tak samo te porzeczki zostały troszeczkę, może nie przycięte, ale usunięte martwe pnącza. No i powinny teraz lepiej rosnąć. Znaczy bardziej skupić się na sobie, żeby te soki poszły w te, w te pnącza, które mają iść, a nie rozchodziły się po całej roślinie.
Tutaj dosyć mocno przyciąłem tą, tą czereśnię, nie wiem czy nie za mocno. No ale zobaczymy na wiosnę. Widzimy, wszystkie pąki już puszczają. Teraz potrzebujemy tylko, tylko ciepło, słoneczka. No i wszystko powinno być w jak najlepszym porządku. Tu widzimy, jabłoneczka najpóźniej się rozwija. Tutaj ma jakiś listek jeden, ale najsłabiej z nich wszystkich. Czereśnie bardzo ładnie idą. Widzimy te pną, mm, pąki. Pąki liści i kwiatów. Czubki poobcinane. No i to by było chyba na tyle w tym filmiku. Dajcie znać, co byście tu jeszcze zmienili w nim. Może jakiego drzewka mi brakuje. To jestem skłonny sobie dokupić jeszcze, bo jeszcze mam miejsce w tym sadzie, żeby je posadzić. No i czy, czy wy już też przecinaliście wszystkie swoje drzewka? Okej. No to to by było na tyle w tym filmiku. Jeszcze chciałbym, jak dorwę troszkę czasu, obielić wszystkie, bo mam kupiony preparat do bielenia. No ale normalnie brakło mi czasu, a chciałem wam nagrać to, zanim to wszystko już zacznie kwitnąć, żeby było w miarę widać różnicę przed i po. No i to by było na tyle w tym filmiku. Okej, no to dzięki za oglądanie i widzimy się na następnym filmiku. Cześć.